Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie na porannym rozruchu. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski, jestem tu po to, żeby Cię obudzić, pobudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić. Zaczynaj od marszu standardowo na początek trzydzieści sekund maszerujemy, a później przejdziemy do kolejnych ćwiczeń. dziesięć minut od poniedziałku do niedzieli, codziennie, codziennie zapraszam Cię tutaj. Najlepiej o poranku, ale jak nie możesz o poranku, no to bądź w południe, po południu czy też wieczorem. Różne ćwiczenia rozciągające, wzmacniające, ale przede wszystkim jestem tu po to, żeby Was obudzić, pobudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić. Przejdź do biegu w miejscu. Hop, hop, luźno, swobodnie. Dokładnie tak. Nie przyspieszaj, nie przyspieszaj. Cały czas w tym tempie, z uśmiechem, z radością i z energią. Świetnie. I uwaga, biegniesz lekko do boku, powolutku, spokojnie. Mają to być bardzo proste, bardzo łatwe ćwiczenia do zrobienia dla każdego. Tutaj chodzi o to, żeby po prostu się rozruszać. Hop, hop, hop. Jeżeli jesteś bardziej zaawansowana, to wiadomo, że nie będziesz traktować tych ćwiczeń jako takie główne twoje ćwiczenia. Ale o poranku zrobić przed kawusią to bardzo fajnie. Będą pytać koleżanki, co robisz, że przychodzisz do pracy rano już taka z energią, z uśmiechem i z radością. Kiedy one skwaszone, zmęczone, to ty wchodzisz, pach, i normalnie zabijasz je energią. Druga strona. Hop. I hop, pięknie. Super. Trzy, dwa, jeden. I świetnie. Ok. Spięcia na palce, dziesięć powtórzeń. Trzy, cztery, przytrzymaj chwilę w górze. Pięć, napnij brzusio, wciągnij pępek do pleców. Sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, i teraz uwaga, stań na jednej nodze, tak, druga noga w powietrzu i popracuj sobie góra, dół, stópką, świetnie. Trzy, dwa, jeden i ok. I krążysz w prawo. Super. Teraz w lewo. Świetnie. Uwaga, druga strona. Hop. I to samo. Góra, dół. Krążysz w prawo. Teraz w lewo. I świetnie. Ok. Jeżeli masz problem z utrzymaniem się na jednej nodze, albo nie możesz, złap się ściany. Wszystko będzie ok. A my teraz jedziemy dziesięć razy do zewnątrz. Hop. Wydech do zewnątrz. Wydech do zewnątrz. Pięknie.
I dziesięć. Super. Druga strona. Hop. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Świetnie. I znowu wracasz u mnie do lewej nóżki i prawa noga odwodzi. Zobaczcie, cały czas tutaj też ćwiczysz staw skokowy, od razu stabilizację, od razu równowagę, od razu troszeczkę mięśnie brzucha, no bo jednak musisz tę równowagę tutaj utrzymać, ale tu mocno pracuje też staw skokowy. Druga nóżka, hop, więc jak była kiedyś skręcona yy, albo coś, yy, kostka, no to wiadomo, że będzie Ci trudniej. Ja nie będę pokazywał swojej kontuzji z dwa tysiące siedemnastego roku, bo być może normalnie nie wstaniecie i nie pójdziecie do pracy, jak to zobaczycie, bo to była naprawdę mocna kontuzja. Tak jest. Jeżeli ktoś mnie zna dłużej, ten wie. Schodzimy do dołu i wychodzimy w górę. Wiele osób mówiło, że już będzie ciężko mi chodzić, słuchajcie, a co dopiero uprawiać jeszcze sport. A od dwa tysiące siedemnastego roku jeszcze trzy lata półzawodowo grałem w piłkę nożną, a teraz trenuję y, wszelkie sporty. Zaczynając od biegania po jakieś rowery, padel, fitness, siłownia i wszystko jest ok. Tak więc naprawdę, jeżeli coś Wam doskwiera, jakaś kontuzja, czy jakieś dolegliwości macie, nie martwcie się, tylko działajcie. Fizjoterapeuta, który powie co i jak, a później wzmacnianie, treningi siłowe i wszystko będzie dobrze. I wszystko będzie dobrze, jestem o tym przekonany. Głowa do góry, bo często od Was słyszę właśnie, że coś się wydarzyło i nie możecie ćwiczyć. Hop, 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 hop. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i okej, fantastycznie. Weź książkę, weź butelkę, weź poduszkę, buta, klapka, co tam masz obok siebie, pilota, obojętnie, jakiś przedmiot po prostu. Może masz hantle, to weź hantle i przekładasz sobie tutaj na napiętym brzusiu, napiętych pośladkach, napiętych udach dziesięć razy w jedną stronę. Super. dziesięć powtórzeń. I w drugą stronę. Dwa. Świetnie. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Teraz stajesz na lewej nóżce, prawa noga z przodu albo z tyłu tu zgięta i osiem razy przekładasz w jedną stronę. Świetnie. I druga strona. Aż nawet zrobiłem o jedno więcej.
Jeszcze chwilkę, jeszcze ostatnie powtórzenie. Super. I dopiero teraz zmieniamy nóżkę i druga noga osiem prawo, później osiem lewo. Super. Mam osiem i druga strona. pięć, sześć, siedem i osiem. Świetnie. Dobra, napinasz brzusio, napinasz pośladek i teraz przedmiot trzymasz w rękach i osiem razy krążysz na wysokości twarzy dookoła głowy. Super. Najpierw w jedną stronę, z tyłu też idzie na tej samej wysokości. Hop. Super. Ostatni raz. Pięknie. I w drugą stronę tutaj obręcz barkowa pięknie pracuje. Oczywiście brzusio też tutaj pracuje. Super. Jeszcze cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Świetnie. Ok, lecimy dalej. Bieg w miejscu i uwaga, skaczesz do prawej nóżki, schodzisz niżej i wracasz. Jak nie możesz skakać, to zobacz. To, to jest pierwsza wersja, a druga wersja, nie możesz skakać. Hop, odchodzisz i wracasz. Delikatnie schodzisz niżej w stawie kolanowym, uginasz nóżkę tak, żeby troszkę mięsień czworogłowy uda popracował. Ostatni raz prawa noga. Hop, niech ten mięsień czworogłowy uda trochę popracuje. I druga strona. Super. Skaczesz, lądujesz i na całą stopę przechodzisz. Nie przenoś ciężaru ciała mocno do przodu, bo będziesz obciążać mocno staw kolanowy. Hop. Wracasz i ostatni raz. I świetnie. Super. Zejdź niżej. Prawa noga do boku. piętnaście razy. Hop, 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 hop. Jeszcze przyspiesz. Jeszcze szybciej. Cała stopa wbita w podłogę mocno. cztery, trzy, jeden. Luz, druga strona. Od razu mocno wbij tę nogę, która stoi w podłogę. Stopa wbita w podłogę. trzy, dwa, jeden i pięknie. Fantastycznie. Teraz uwaga. Nie skakanka, tylko zobaczcie. Stoisz na jednej nóżce i jak najwyżej próbujesz pięć razy wyskoczyć. Hop, super. Jak nie możesz skakać, to maszeruj w miejscu. I druga, hop. Świetnie. I teraz uwaga. Zejdź niżej, zejdź niżej. I z tej pozycji, hop, z tej pozycji, rączki na biodrach, wyskocz w górę. Spadnij w dół i znowu wyskocz. Hop. I spadnij. Hop. Tak jest, zejdź niżej. Jeszcze dwa. Hop. I ostatni. Hop. I super. Uwaga. Trzy ćwiczenia dynamiczniejsze. Dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze pięć.
Trzy, cztery, pięć. Bieg bokserski. Dawaj, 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 przyspiesz. Przedostatnie ćwiczenie. Tak jest. I na koniec, żeby tradycji stało się zadość. Jak najszybszy bieg w miejscu. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uśmiech, radość i energia. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Zostaw komentarz, zostaw lajka. O, jak będzie więcej niż dwadzieścia lajków pod y, tym filmikiem, to będzie oznaczało, że zrobiłyście w większej grupie niż dwadzieścia osób. Ja wiem, że robi jeszcze więcej, ale wtedy jutrzejszy rozruch to będzie dużo ćwiczeń na mięśnie brzucha. Taki mamy układ. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!